I drodzy jurorzy, temacik.
Dla Jakoffa to mocna Tatra.
Mocna Tatra.
Mocna Tatra.
Tak jest.
Dostał propsa wiatra.
Ja, yo, yo.
Obsrał majta. Bandyta! Dziary na poryja!
Dobra, kurwa mać, fajnie latasz na bitwach. Jesteś chujowszy niż podwójny Filipka. Yo, dokładnie, se wchodzę, jadę z Majkiem. Ty wolisz wypić se Harnasia czy Tatrę? Yo, dokładnie, se wchodzę, jadę tu znowu tak turą. Wiesz, że ja i tak dzisiaj tu będę górą. Jakie piwo, jak se wchodzę na wolne, to jadę ziomik. Ja jestem jak wódka, bo cię mogę napierdolić. Yo, dokładnie, wiesz jak jest, ja tu gram to koleś. Yo, dokładnie jak jest zresztą stary alkohole. Gram tak teraz, odpadają frajery. Idź zmienić podpaskę, bo w gaciach krwawa Mary. Yo, dokładnie, jadę znowu tak zdziro, ty nie istniejesz, jak wyjście na jedno piwo. Yo, dokładnie, jadę znowu tak bracie, możesz ojebać ciupagę,
Pięć.
Yo.
będziesz harnasie.
Przejście, temat dla Mopsika.
Temat dla Mopsika to pirat drogowy.
Pirat drogowy.
Yo, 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 yo. Widzisz ewidentnie, że mopsik nawija tu jak z nut. Jak ja jadę na tych bitach, to to jadę sobie w tłum. Ewidentnie to przekmijam sobie każdy tutaj grunt. Twoja dupa to piratka, jak cię widzi i mówi a chuj. Yo! To jest grane raczej, zobacz, ewidentnie to składam na punchline'ach takie słowa. Wódka, lecę tutaj z niebie, to ty jesteś alkoholikiem, nauczyłeś się liczyć do zero siedem. Yo! To jest grane raczej, chłopcze. Jakoff, zero siedem zgłoś się, jak ja wchodzę na bit. Ja tu jestem mopsik, szmato, ciebie nawet komary nie lubią, bo pachniesz jak off. Yo! Chłopcze, twoja panna jest jak komar, bo wkurwia i dużo ciągnie, więc zamykasz mordę, lecę na bitwach, a jak nawijasz, to jebie ci już strasznie spod skrzydła.
Pięć.
Fajnie.
Przejście.
Yo, ale miałeś temat, mordeczko, wiesz o tym. Yo, o, o, yeah, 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 yeah.
O.
Jego komary nie gryzą, jadę z bitem, jego komary nie gryzą, nie chcą się zarazić hipem. Yo, dokładnie, jadę znowu tak ziomal, to jest grane, twoja panna się do utraty krwi jak komar. Gram tak słowa, jadę znowu sztos, nie no, pisaneczki o ksywie, kurwa jak off, ja pierdolę, ja ciebie zjem. Co mam ci powiedzieć, kurwa, mordeczko, jesteś psem, jebać cię, yo, dokładnie tak se gramy, jadę znowu na rymach, kurwa, miałeś temat drogowy pirat, jeszcze nie umiesz nawijać na temat ściero, to chyba jakaś spiracona wersja demo. Yo, dokładnie, jadę znowu rozkmin, chciałeś ze mną wygrać to jak pirat, bo nie ma opcji. I wchodzę se na wolne, jadę spoko, piraci mówią, że jesteś dobry, ale tak na jedno oko.
Pięć. Mopsik!
Dobra, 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 dobra. Jak ja, ta, jak ja wchodzę na bity, wygrywam walkę. Ty myślałeś, że Kasto miał spiracone pancze, więc se wlecę. To jest proste przygłupa. Twoja panna jest jak Pac-Man, bo łyka kulasz wyzionęła ducha. Więc posłuchaj, niszczę sobie tą dziwkę i zobacz, ewidentnie nawet nie idź na dogrywkę. Jak ja lecę, to cisnę sobie na słowach. Mówił do mnie mopsik, a głos ma kurwa jak Kaczor Donald, więc to skumaj. Yo, lecę chłopcze, ewidentnie no to szybko tu zamykasz mordę. Ej typku, kurwa, lecę sobie sprawdzę, twoja tak opierdala pały, że stworzyła aż Alpy. Yo, Lecę mendo, spuściłem się jej na twarz i tak powstało alpejskie mleczko.
Pięć.
Yo, lecę se sprawdź to, a teraz follow up, to było follow up do twojego I Q.
Przejście, zmiana bitu.
Wow.
Nie, cztery, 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 tak, to jest to.
Yo. A, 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 a. Yo, yo. A, a, a. Yo, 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 yo. Dobra, kurwa, o tych drogach. W końcu ja powiem, kurwa. To jest chyba jakaś droga główna, chociaż jak tak patrzę na tego typa, kurwa, to bardziej dla mnie wygląda jak droga główna. Ją dokładnie, jadę znowu, bracie, jak autostrada, skończyłeś się na pasie. Ją dokładnie, wchodzę, wiesz jak jest, ja jadę dalej, to jak autostrada, pizdo, bo masz szybko pojechane. Wchodzę na wolne, wiesz, że jadę, kiedy wchodzę, masz przejebane. Ja sobie przyspieszam, bo w końcu cisnę z pedałem. Ją dokładnie, wiesz jak jest, mówię tobie elo, twoja panna kierunkowskaz puszcza się na prawo i lewo.
Przejście.
Ją dokładnie, jadę na wersach. On dalej nie skręca.
Yo, nawijam tu mopsik, weź lepiej kurwa jeszcze coś zapierdol o Lewandowskim. Yo, typie, rzucam sobie punchline'y, fajne punche, byś był dobry w dwa tysiące trzynastym, więc sobie lecę. Typku, lecę sobie ściero, zobacz, ewidentnie to składam to tutaj na słowach autostrada. Ja sobie tu wchodzę bez beka i ciebie to niestety tutaj trzeba przejechać. Jak ja lecę, to ci tu kurwo, w twoją dziewczynę to wjeżdżają Niemcy kurwa ciężarówką. Ej, ziomik, ty myślałeś, że w
Koniec!
Nie słyszałeś koniec?
Auschwitz była kurwa...
Głuchy jesteś, kurwa?
Dobra, generalnie panowie, miało być cztery, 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 jak w poprzedniej rundzie, ale że Jakoff za ostro wjechał, to poleciliście trzydzieści i trzydzieści.
No dobra, kurwa, sorry.
To możemy cztery po cztery zrobić.
A ni chuja, teraz to za późno, zobaczymy, co jurorzy powiedzą. Okej, panowie i pani. Dobra, co się dzieje? Co jest grane? Jaki jest squanch?
Nie no, powiem, że jest przerąbana decyzja, bo czekałem, aż chłopaki powiedzą cokolwiek od siebie.
Przerąbana.
Jeden powiedział Jakoff, drugi powiedział Mopsik, a dla mnie jest dogryweczka.
No to dogrywamy, kurwa, no.
Dogryweczka.
Po to jest dwa z trzech.
Walczymy o finał, panowie, jeszcze raz walczymy o finał.
Dobra, panie, panie, panie mocarny włodarzu, panie czerwony smoku, jak ten, dogryweczka, ale na jakich zasadach? Ja się pytam. No to już było, kurwa,
Możemy cztery po cztery jebnąć, jak nie było teraz.
cztery po cztery przez minutę. Dobra, cztery po cztery przez minutę, panowie.
Cztery, ale z bitem, tak?
Z bitem zdecydowanie.
Cztery po cztery.
Zmiana kolejności.
Tak, dobrze, dobrze, wiem.
I jakiś temat mu dajesz do inspiracji.
Zaćmienie mózgu.
Oczywiście! Zaćmienie mózgu.
Zaćmienie mózgu.
Zaćmienie mózgu.
Yo.
Yo, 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 o. O, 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 o. Dobra, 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 dobra. Ty wyglądasz jak z reklamy Kinder Bueno, wprawiam to w ruch, a mopsik na tej scenie pizdo to ma serce i mózg. Zobacz kurwa, lecę sobie teraz właśnie tłuczku. To, że wygrasz to jury, zrobiłeś Trzepanie mózgu.
Ja wyglądam jak z reklamy Kindera Ziombel, ty wyglądasz jak z reklamy tabletki przeciwporonnej. Kurwa mać, jadę znowu w ten sposób. Weź może zareklamuj jakąś farbę do włosów.
Kurwa, kurwa, o, lecę sobie tu zjebie, jestem rudy, jak to jest, że rucham więcej od siebie, kurwa. Ty pierdolony lamusie, mogę ci jednym wersetem nawet wyrwać tą duszę.
Jo, dokładnie, Mata słyszał wejście na bitach, ruszasz, ruchasz więcej ode mnie, licencja poetika. Jo, dokładnie, jadę znowu na rapsach tutaj, stulejarzu, kurwa, kogo ty chcesz oszukać?
Dobra, kurwa, zamknij już na szybko, jako w tą gębę. Twój stary się próbował zajebać dwa razy, młody werter, więc se lecę. Yo, lecę bez beką, a jak myślasz, że wygrasz tą bitwę, no to jesteś poetą.
dziesięć. dziesięć.
O, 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 o. Jo, jo, jo.
Ostatnie.
Kurwa, chcę mu czymś dojebać mocnym, ale chuj tam, będę freestyle'ował.
No szybko!
Yo, yo, yo. Kurwa mać, ja jestem poetą, weź to sprawdzaj. Każdy twój punchline to jebana fikcja literacka. Jak se wchodzę na wolne, to ciebie zjem. Tak ci napierdolę, ale spoko, napiszę o tobie trend.
Yo, yo.
Okej. Koniec. Pietrek wychodzi z kabiny i teraz pytanie do jurorów. Jesteście po dogryweczce i przypominam, że nie ma kurwa trzeciej dogrywki. Ni chuja. Gdzie jest wasz Mike? Ja się pytam.
Mogę powiedzieć. trzy zero Jakoff.
Jakoff przychodzi dalej.